Witam, dziś porozmawiamy o czereśniach. To owoce, których rodzime obszary występowania to Europa, Azja Zachodnia i Kaukaz. Drzewa czereśni są jednymi z najstarszych drzew owocowych na świecie, są długowieczne, mogą dożyć nawet stu lat. Z jednego drzewa można uzyskać nawet do trzystu kilogramów czereśni. Drzewo czereśni ceni się jako materiał do wyrobu mebli czy fajek. Według energii drzew, drzewo czereśni wspiera kobiecość i daje radość życia. Czereśnie mają wspaniałe walory smakowe, a także odznaczają się właściwościami zdrowotnymi. Składają się w osiemdziesięciu procentach z wody, a resztę stanowią odżywcze składniki, między innymi witaminy z grupy B, witaminę C, K oraz A, a także potas, żelazo, magnez, wapń, fosfor i cynk oraz jod, którego mają nawet więcej niż wiele ryb morskich. W czereśniach odkryto również kwas elagowy, chroniący przed działaniem rakotwórczych substancji. Te pyszne, aromatyczne owoce mają działanie przeciwreumatyczne, znacznie obniżając poziom kwasu moczowego we krwi, mogą złagodzić stan zapalny stawów i ból związany z dną moczanową. Witaminy z grupy B, a szczególnie witamina B pięć obecne w czereśniach wspomagają leczenie artretyzmu. Czereśnie są bogate w antocyjany o właściwościach przeciwzapalnych, przeciwmiażdżycowych i przeciwnowotworowych. Owoce te działają także świetnie na układ krwionośny, poprawiając kondycję żył i tętnic oraz zmniejszają ryzyko miażdżycy i innych chorób sercowo-naczyniowych. Czereśnie działają moczopędnie, oczyszczają jelita ze złogów, toksyn i szkodliwych produktów przemiany materii. Dzięki sporej zawartości potasu w czereśniach z organizmu usunięty zostaje nadmiar soli, co korzystnie wpływa na serce, stawy i nerki. Bioflawonoidy obecne w czereśniach zwalczają wolne rodniki, przyczyniając się do spowolnienia procesu starzenia się organizmu. Czereśnie świetnie też działają na przewód pokarmowy, regulując pracę żołądka. Przyczyniają się również do wzmocnienia odporności przed infekcjami. Ze względu na zawartość dużej ilości jodu, który jest niezbędny do prawidłowej pracy hormonów tarczycy, regulują jej funkcjonowanie.
Związki występujące w czereśniach mogą odegrać ważną rolę w ochronie komórek nerwowych, a przez to mogą potencjalnie zmniejszyć ryzyko choroby Alzheimera. Czereśnie są zasadotwórcze, czyli pozytywnie wpływają na równowagę kwasowo-zasadową organizmu, od czego w ogromnej mierze zależy nasze zdrowie. Pomagają one też przy osłabieniu i zmęczeniu, dodając energii. Czereśnie zawierają łatwo przyswajalne węglowodany, są sycące i nie tuczą, mimo że są słodkie. sto gram czereśni to około sześćdziesiąt, sześćdziesiąt kalorii. Dwu-trzydniowa dieta czereśniowa pomoże odtruć organizm z toksyn, poprawi trawienie oraz odchudzi. Czereśnie znakomicie wpływają na urodę. Odżywcze składniki w nich zawarte poprawiają wygląd skóry, włosów i paznokci. Bardziej napięta i jędrna skóra jest wyraźnie i zauważalnie młodsza. Spożywanie dwóch porcji, tak po około dwadzieścia pięć deko owoców dziennie przez miesiąc, wpłynie korzystnie i zauważalnie na urodę. Francuzi nazywają czereśnie owocami dla kokietek właśnie z powodu ich działania odmładzającego. Do celów zdrowotnych wykorzystywane są także ogonki i pestki czereśni. Z suszonych ogonków można robić napary, które służą do leczenia infekcji dróg moczowych, zapalenia oskrzeli czy w kuracji usuwania rozpuszczania kamieni z nerek. Zmielone i wymieszane z alkoholem pestki także mogą pomóc w kamicy. Trzeba mieć tylko na uwadze, że pestki zawierają trujące związki cyjanowe, więc bardziej bezpieczne są napary z ogonków. Czereśnie nie powinno się jeść przed posiłkiem, szczególnie mięsnym, gdyż utrudniają one strawienie takiego posiłku. Wskazane jest ich jedzenie między posiłkami lub jako samodzielne danie, gdyż jest sycące. Osoby z wrażliwym przewodem pokarmowym lub wrzodami lepiej by spożywały czereśnie lekko, krótko gotowane, gdyż z takimi żołądek lepiej sobie poradzi z trawieniem, ponieważ surowe czereśnie dość długo w nim zalegają. Nie zaleca się też spożywania czereśni na czczo, ani popijania ich wodą czy mlekiem, spowoduje to ostry ból brzucha lub biegunkę. Ja bardzo lubię czereśnie, jestem ciekawa, czy wy lubicie te owoce. Podzielcie się tym w komentarzu. Zapraszam na kolejne filmiki.